Siemano wszystkim, tu McSquadful, w składzie Pieter029 i szeregowiec.pl. Zaczynamy nasz minecraftowy let's play, składający się z cholera wie ilu odcinków. Mucha zaraz powinien spaść gdzieś tu z nieba, ale...
Siema!
O właśnie.
2 HP mi spadło.
No i bardzo dobrze. No i co, no... Jeszcze dobrze nie wrzuciliśmy naszego świątecznego let's playa, no ale żeby nie marnować czasu, postanowiliśmy zacząć nagrywać nowy let's play, już nie świąteczny, normalny, gdzie będziemy chodzić, budować, ginąć, rąbać, zabijać.
Nie, ty będziesz. No ja jak zwykle będę zabijał, ty będziesz.
Dobra, dobra.
No, no, no. My już wiemy, znamy swoje historię.
Ale widzowie jeszcze nie znają, bo nie wrzuciłeś filmiku, ale się dowiedzą.
Oj, cicho, cicho, cicho. A on zginął jak pierwszy.
Zbieraj wełnę, bo dobre... Zbieraj wełnę, bo dobre pieski tam pozabijały owieczki.
Kop drzewo.
Kopię drzewo. No i właśnie, mamy nowo wygenerowaną mapę. No i lecimy z tym koksem.
Jesteśmy z siebie dumni. Dobra.
Mało tego, nie mamy już problemów takich jak wcześniej były, że ten oto osobnik nie widział mojego zajebistego skina z zajebistą świąteczną czapeczką.
I dalej go nie ma.
Dalej, ale ja już ją widzę i widzowie również.
<clears throat> Tak, tak. Tylko nie wiem, po co ci świąteczna czapeczka <laughs> jakaś po święta.
Bo jeszcze jest zima.
W dupie. O, drewno, dzięki.
No nie wiem, u mnie to na dworze.
U mnie nie ma śniegu.
No, powiedziałeś, że w dupie.
Lipa. No i dzisiaj padał. <laughs> Dzisiaj padał przez 10 minut i to było finito.
No, u mnie też, z deszczem, nie?
No. Taka lipa.
Trzeba będzie rozkminić chociaż w Minecrafcie jakiś biom zimowy.
Ta. Zrobi się bałwana, takiego Pietera. I będzie śnieżył.
No, będzie drugi. No już jeden chodzi. Właśnie tam o tobie stoi.
Mm.
O tutaj popatrzcie na ten osobnik Mucho, Bałwanus, coś tam, który kopie drzewo.
O kurczę, no ale cisnąłem parę razy shift i mi wyskoczyło błąd klawisza czwartego. <laughs> Nieważne.
Masz szczęście, że nie nagrywasz.
Oh.
Zapewne zauważycie też różnicę w tym, jak mnie słychać. Nie wiem, czym to było spowodowane, ale mucha ma coś spieprzone i...
Tak. Nie, ty teraz dobrze cię słychać. Wtedy było ci tak źle słychać. My gadaliśmy wtedy na tym spiku, a nie na Skype'ie.
No ale poza tym... Ale teraz tak i tak przecież dźwięk idzie bezpośrednio z mikrofonu, nie?
Chodź tam do góry.
O, góry! O, ty, patrz, wodospad.
No. No to właśnie chodź do góry.
Czekaj, jeszcze trochę drzewa.
Okej. Okej. Ok.
Kop, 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 kop.
Kop, jaki ja kopię. Ale nie pode mną. Sio.
<laughs> No dawaj, dawaj.
Odejdź. Wiem, że się skradasz.
Co?
<laughs> Nic.
<laughs> Co za łeb ty? <clears throat> Ja tam w opisie kanału napisałem, że serwer, nie?
Ja mam WH.
I co z tym serwerem? Kiedy będzie?
No i tu się pojawia magiczny problem, gdyż mam magiczne problemy z moim laptopem, który, że tak ujmę to,
Zdycham.
nie to, że zdycha, ale w stresie osiąga nawet temperaturę 100 stopni. Tak, nowy rekord 100 stopni.
O, nice.
I jeszcze w tym miesiącu chcę go oddać na gwarancję, więc na pewno z tym serwerem się troszeczkę przeciągnie. Bo nie chcę startować już nie mając sprzętu, nie? Zero i no, żeby nie zostawić serwera bez żadnej opieki, administracji.
No troszkę. Tak. <clears throat> A jak tam forum? Mi się wydaje, Piotr, że powinieneś forum przynajmniej odpalić.
No, wiesz, strona jest zrobiona.
Żeby ciągle było. No tak, ale jest zamknięta.
Jest zamknięta, ale dla mnie jest otwarta. <laughs>
Ale możesz odpalić forum, żeby na przykład parę osób mogło się zapisać. Jakby chciało, czy tam coś.
Zapisać, no najpierw się zapiszę, a później, a co to jest, nie? Zapomnął.
Ech.
No ale no mogę odpalić forum jeszcze osobiście, nie, znaczy no osobiście kiedyś tam parę forum robiłem, ale jeszcze odnośnie tego to Surf Minecraft forum jeszcze nie ma, stronę ma, serwer skonfigurowany też ma.
Dobra. Dobra, mniejsza z tym. Rusz, skończ kopać i chodź.
Także. No nie zostawię tego drzewa w połowie, tak jak Enderman.
<laughs> Enderman kopie drzewa?
On kopie wszystko.
Bedrocka też?
A tego nie sprawdzałem.
<laughs>
Ale widziałem, jak ze stone'em popylał.
Wpuść. Aha, no to nice. A jak podnosi, to się zamienia w cobblestone, czy zwykłego stone'a ma?
Miał zwykłego stone'a.
Aha.
Ale postawił chyba cobblestone.
To dziwacznie.
No. W końcu to Minecraft. To kto to zrozumie?
No.
Dobra, teraz się
Tu wiesz co? Nie ma żadnych zwierząt, lipa trochę.
Gdzie ty jesteś?
No ja za tobą.
Aha, też dobrze.
Chodź, idziemy tam.
No idziemy na górę.
Czy tam?
Gdzie tam? Co tam?
Bo tam masz jeszcze większe góry.
A tu jest wodospad.
No tam nie ma. <laughs>
No właśnie. I tu są świnie. I tam też.
No, jedna świnia.
O.
Dwie. No.
I woda.
Ta woda, magia. Chodź <clears throat> do góry, tylko.
O, i tu jest pustynia, patrz, będzie można...
O, wow, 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 wow.
O. Już, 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 cichutko.
Coś mi się wydaje, że tutaj może być wioska. Wiesz?
Na pustyni?
No, na pustyni jest dużo wiosek. Chociaż na razie nic nie widać.
Tu są zwierzęta, więc jest plus taki.
<clears throat> No, no.
Są jajka.
Dopóki ich nie zabijemy. Uważaj, gdzieś kurczaka prawie. Aha, bo kurczak lata.
O, o tu też jest jajko, nice.
No właśnie to jest dziwne.
No. Jezu.
Bo jedni nazywają te zwierzęta kurczakami, a niektórzy kaczkami, więc...
No bo to jest kurczako kaczka.
Patrz, tu będzie można zrobić taki skok do wody. Hop, siup, ale tam jest chyba za płytko i połamiłem sobie nogi i kończyny i nie tylko kończyny.
Czekaj, zaraz sprawdzę. Żartowałem.
No skacz, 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 ja to nagram. No to pośmiejemy się, no skacz.
No dobra, skoczę, żebyś wiedział, że skoczę.
Ale nie, bo się zachodzi ten, dobra, pierdol to.
Nie ma, skaczę. Albo nie.
O ty w chuj!
Zmieniłem
<laughs>